Cześć Daszki, serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Wiedźmin. No i cóż, dokończamy właśnie nasze sprawy na bagnach, że tak powiem. Zostało nam już tylko właściwie parę zadań do dokończenia. Teraz idziemy do Drwali, by tam powiedzieć Jarenowi, że wykonałem zadanie. Zaś następnie musimy udać się do druidów, ponieważ zaginął chłopiec od ceglarzy. Tak więc
Mów, przybyszu.
musimy się ich zapytać, czy przypadkiem oni ich nie porwali, bo Waska tak uważa.
Oddałem zioła przewoźnikowi i otrzymałem zapłatę.
Świetnie. Dzielimy się pół na pół, tak jak to było ustalone.
Zgadza się. Oto twoja dola.
Interesy z tobą to prawdziwa przyjemność.
Wzajemnie, Jaren.
Mów, przybyszu.
Macie jakieś zadanie dla Wiedźmina?
Macie jakieś zadanie dla Wiedźmina?
Słuchaj, jest sprawa. Kontakt z Wyzimą jest bardzo utrudniony. Potwory na drodze stają się coraz bardziej agresywne. Na dodatek niepokoją mnie ci cholerni ryboludzie.
Rozumiem, że mam oczyścić drogę i pozbyć się Wodianoi.
I to szybko. Nasze zapasy są na wyczerpaniu i jestem pewien, że płazowate coś knują. Jeśli nie przetrzebisz potworów w ciągu najbliższych kilku dni, będzie z nami krucho. Nie pożałuję grosza.
Sprawdzę. Możesz mi powiedzieć coś więcej o tych potworach?
To głównie utopce, bledzujgery i echinopsy.
Zobaczę, co da się zrobić. Gdzie mam ich szukać?
Nocą pojawiają się niedaleko wioski ceglarzy. Wydaje mi się, że mają z nimi jakieś konszachty.
Nie powinni mi sprawić problemów. Załatwię sprawę jak najszybciej.
<clears throat> Okej, zajmiemy się tym. Będę miał zaznaczone na mapie, kogo pozabijać. Mam, okej. Tak więc skoro mam, to skoczymy sobie jeszcze do tego. Szybko do Gaju, potem się wrócimy i pozabijamy potwory. No, mniej więcej tak. <clears throat> Nie wiem, gdzie jest ten chłopiec. Ale mniejsza o to. Idziemy na... Wydawało mi się, że on był w tej jaskini, co byłem pod koniec ostatniego odcinka w niej. Ale go nie było. Mniejsza o to. Starszy druid.
Słucham cię, wędrowcze.
Bywaj.
Nie mam tej opcji dialogowej. Why?
Ten omszały obelisk wydaje się starszy.
Słucham.
Szukam zaginionego chłopca z wioski ceglarzy.
Nie widzieliśmy żadnego malca w okolicy.
Ceglarze twierdzą, że porywacie dzieci i zmieniacie w driady.
Czyś ty zgłupiał? Przyjmujemy tylko dorosłych. Mało kto wytrzymuje nasz styl życia. Dlatego Hierofant wyruszył szukać nowych kandydatów. Z dzieciakami są same kłopoty. A co do driady, to sam ją spytaj.
Bywaj.
In Wetstredek, in Wetstredek, Kerme.
Okej, zapytamy się. Tylko, że gdzie ona? Gdzie jest Driada? Jest.
Gwynblade.
Szukam chłopca z wioski ceglarzy. Mieszkańcy osady twierdzą, że został porwany przez druidów, którzy chcieli go zamienić w driadę.
Driady to tylko dziewczynki. Nie ma wśród nas chłopców ani mężczyzn.
Wiem, że to głupie, ale upewnić się chciałem.
Chętnie pokazałabym ci, skąd biorą się małe driady, ale...
Tak?
Chcę być wierna tradycji wyniesionej z Brokilonu. My, driady, bierzemy sobie mężczyzn tylko po to, żeby mieć z nimi dzieci. I nie wybieramy byle kogo. Tylko silnych i sprawnych osobników. Chcemy mieć pewność, że dziewczynki odziedziczą korzystne cechy ojca.
Jestem wiedźminem. Czego jak czego, ale braku sprawności fizycznej nie można mi zarzucić.
Wierzę, ale w dawnych czasach mężczyzna musiał udowodnić, że jest dobrym myśliwym. Przynieś mi skórę wilka.
Mam jeszcze chyba skórę wilka? Mam.
Sprostałeś zadaniu i udowodniłeś, że jesteś zdolnym myśliwym. Ale jest jeszcze jeden szkopuł.
Słucham?
Wiedźmini są bezpłodni, a my, driady, nie uznajemy seksu bez prokreacji.
Ojej. Dobra, wiem, że tego chcecie.
Nawet seks bez prokreacji może być korzystny.
W jaki sposób? Wytłumacz.
Seks rozładowuje napięcie. Sprawia, że ciało i umysł lepiej funkcjonują, a więc są sprawniejsze.
Chyba masz rację. My, driady, musimy być czujne i sprawne, żeby bronić Brokilonu, naszego domu. Poza tym moje ciało jest dziełem natury i domaga się miłości.
Chcesz iść ze mną?
Tak, zostań na ten dzień moim mężczyzną.
Ojej. A, zapomniałem. Młodsi odbiorcy mają wyłączone odbiorniki i tak dalej. Wyjść do innego pokoju. Albo cokolwiek. <clears throat> Dobra. Tak więc chłopca tu nie ma. Tak więc, no cóż, wracamy się. <laughs> Nie, zajrzę jeszcze raz do tej jaskini. Może będą teraz. Znaczy może teraz będzie.
Bo cholera powinien być. A go nie ma. No cóż. Mniejsza o to. Gdzie są ceglarze? Ej, nie mów, że już poszli. Ja tylko na chwilę sobie poszedłem. Tutaj są te potwory? Tak. Okej. Ten jeszcze żyje. <clears throat> Nice. <clears throat> I kolejne potwory. Tutaj. Dobra, ja sobie teraz łyknę jaskółkę. Bo potem będą cinopsy, które są, mogą mnie trochę poharatać. I zajrzę znowu tutaj. I dalej tu tego chłopca nie ma. Pamiętam, że to był. Fuck. O co chodzi? Dobra. Zabiję raz te wilki. No i gdzie on jest? Tu go nie ma. Tu go nie ma. Nie mam pojęcia. Był tutaj. Może gdzieś głębiej, ale nie, on był przy wejściu zaraz. Fuck. Nie ogarniam tego. Mniejsza o to. Wychodzimy stąd. Musimy dalej się zająć potworami. I kolejne będą nie tutaj, tylko tu.
A konkretnie tutaj mamy Echinopsy. Okej. Jeden załatwiony, jeszcze drugi został. Nice. <clears throat> Drugi. Kolejne potwory będą... Nie ma kolejnych potworów. Chyba. Dobra, nie ma. Musimy tako więc iść do Waski teraz. By dogadać się co z Wodianoi. <clears throat> I jak będziemy u Waski, to od razu powiemy jej o chłopcu.
To mi się podoba.
Bo chwila, przejrzę dziennik. Daleko od domu. Dobra. Gdzie to jest? Błąkana owieczka. Muszę powiedzieć Wasce, że myliła się w podejrzeniach.
Co to było?
No, serio. Dobra. Uff. <clears throat> Waska.
Wodni panowie są blisko.
Tak. Dobra, wiem.
Druidzi nie porwali waszego malca, ale nie wiem, co się z nim stało. Jak znajdę chłopaka, dopilnuję, żeby dotarł do domu.
Otaczają nas wrogowie. Chłopiec przepadł i niech to wszystkim będzie przestrogą. Musimy być czujni i gotowi.
Gotowi na co?
Wodni panowie są blisko.
Okej.
Pracujący na bagnach drwale są zaniepokojeni obecnością Wodianoi.
Wodianoi?
Drwale sądzą, że wodni panowie stanowią zagrożenie.
Wodni panowie są straszni w gniewie i łaskawi dla tych, którzy rozpoznali w ich misji prawdę. Drwale nie mają się czego obawiać, jeśli nie wejdą im w drogę.
Dobra, pokojowo to rozwiążmy.
Spróbuję porozumieć się z nimi, ale potrzebuję twojej pomocy.
Drwale na znak pokoju muszą ofiarować panom broń przywódcy. Zanieś topór, ukosz się, a panowie przejrzą twe serce.
Jeśli nie będzie w nim fałszu, podniosą cię z klęczek i drwale dostąpią pokoju. Na znak pokory musisz przeczekać całą noc.
Ta.
Wodni panowie są blisko.
<clears throat> Jak komunikujecie się z Wodianoi?
Jak się komunikujecie z Wodianoi?
Bardzo słabo znamy boską mowę panów, więc rozmawiając z nimi posługujemy się językiem przedmiotów. Chowamy je w ołtarzu. W nocy ołtarz nawiedza pan i otrzymujemy odpowiedzi.
<clears throat>
Gdzie stoi ołtarz?
Tuż obok pieca między dołami z gliną. Znajdziesz go na pewno.
Dlaczego czcicie ryboludzi?
Więcej szacunku!
Przepraszam, przejęzyczyłem się.
Wierzymy, że świat wyłonił się z wód i kiedyś znów zostanie pochłonięty przez wody. Wszystko, co złe, zrodziło się w suchych krainach. Wodni panowie zachowali starożytną mądrość i są istotami boskimi, ale pod nimi leży jedyny Bóg, Stwórca wszystkiego, zanurzony w głębinach, ten, który nadejdzie w gniewie.
Co to za Bóg?
Bóg ponad bogami. Służą mu nawet boscy panowie. Nie mogę o nim opowiadać niewtajemniczonym.
Okej. Wszystko rozumiem.
Jakie jest znaczenie składanych na ołtarzu przedmiotów?
Nie jesteś jednym z naszych, więc nie powiem nic ponad to, co zachęci cię do skontaktowania się z panami i uznania ich potęgi.
Jasne, jasne, mów.
Tak, tak, pragnę żarliwie uwierzyć.
Panowie lubią zioła, szczególnie te rosnące na bagnach. Złóż w ofierze roślinę, a zyskasz ich przychylność.
Co jeszcze zostawiacie na ołtarzu?
Nasze kobiety potrafią warzyć driakwie i sporządzać kadzidła. Zostawiamy je na ołtarzu, a w zamian dostajemy cudowne uzdrowienie naszych chorych.
Co jeszcze?
Na koniec powiem ci, byś wystrzegał się niemiłych panom darów. Wszystko, co wrogie życiodajnym wodom, obraża boski majestat.
Będę uważał, choć nie wiem, co masz na myśli.
Znakiem niechęci jest wszystko, co suche. Znakiem gniewu jest straszliwa śmierć z rąk panów.
Dobra.
Bywaj.
Kto podniesie rękę na wodnych panów?
Wróćmy do drwali. Oni są normalniejsi.
<laughs> Oni są zdecydowanie normalniejsi. Dobra, lecimy na przełaj. O, tak. To tak, na mapie wszystko załatwiłem. Muszę skoczyć do Krasnoluda. Powiedzieć mu wszystkim. Ogólnie Geralt, strasznie dużo latasz w tej wewte. Nie czujesz się, nie wiem, pomiatany jak posłaniec. Coś, nie? No. W ogóle? Ani trochę? Na pewno? Bo wiesz, w końcu jesteś Wiedźminem, a wysyłają cię jak chłopca na posyłki w tej wewte. Ech. <clears throat> Dobra, w każdym razie. Tutaj już mamy za chwilkę drwali. O ile przeżyli. <laughs> Jeszcze. Dobra, mamy wszystkich drwali. Nie wiem czemu oni przed chwilą zniknęli wcześniej, jak tu byłem. Jaren.
Mów, przybyszu.
Rozmawiałem ze starszą ceglarzy. Podobno z Wodianoi można się dogadać.
Negocjować z ryboludźmi? Ktoś cię walnął w łeb.
Może warto spróbować. W ten sposób unikniecie zemsty za masakrę, którą każesz mi urządzić.
I co niby mam zrobić? Doprawić sobie płetwy i kumkać jak żaba?
Wystarczy, że dasz mi swój topór. Przekażę go Wodianoi na znak zgody.
Wystawiasz mnie na ciężką próbę, ale w obecnej sytuacji musimy wykorzystać każdą szansę. Niech będzie.
Zaniosę topór ryboludziom i dam znać, jak zareagowali.
Mów, przybyszu.
O, dobra.
Bywaj.
I tak, tu jest... Czy ja mam już jego topór? Topór Jarena, tutaj jest ten drugi. No szkoda, że nie mogę wziąć obu. <laughs> Będę musiał się wrócić po ten toporek, bo chcę go sprzedać. W Wizimie. Ale okej, lecimy. W każdym razie, czym prędzej. Z powrotem. <laughs> Do wioski ceglarzy. By dać pokłon wodnym panom. Tak. Nie. Stanowczo nie. Dam ten topór i uciekam stamtąd czym prędzej. Jak będzie trzeba, to wyrobię sobie drogę ucieczki mieczem. Dobra, czy ja mam czekać do nocy z tym? Nie. I co teraz? On tu jest? On tu jest, dobra. Idę się kimnąć. Tu nie ma ogniska. Czemu tu nie ma ogniska? Jest tyle ognisk tam, tam, ale...
Nie ma nic do roboty.
No, Geralt, nie możesz się tutaj kimnąć przy tym. Ach, dobra.
Przeczekam, zrobię save'a w ogóle na wszelki wypadek. I się kimnę tutaj. I ogólnie mam poziom, o którym zapomniałem. <clears throat> I cóż, myślę, że rozwiniemy sobie... Może tutaj to weźmiemy. To weźmiemy. Tutaj weźmiemy to. Nie, to chwila. To weźmiemy. <clears throat> No i tyle. Dobra, kimamy się do rana i zobaczymy, co się stanie. Dobra. Wracamy <laughs> z powrotem do ołtarza. Zobaczymy, czy to coś dało. Mam nadzieję, że coś dało. Mam naprawdę nadzieję, że nic nie spieprzyłem. Ani nic takiego. Dobra, mamy ten ołtarz. Zobaczmy, co tu znajdziemy przede wszystkim. Ołtarz Wodianoi i mamy amulet Wodianoi. Dobra. Czyli się udało. No to może w takim razie jeszcze, jak tu już jesteśmy, to damy jakąś roślinkę rosnącą na bagnach i niech to będzie liść blekotu. Tylko cholera, chciałem jeden. Okej. Zostawimy go tu sobie, zobaczymy, co nam odda <laughs> w zamian. <clears throat> Może jakieś błogosławieństwo dostanę, czy coś. No i cóż, lecimy znowu do Jarema. Poinformujemy go o wszystkim i znowu się kimniemy całą noc. No, plan mniej więcej taki. <laughs> A potem wracamy do Wyzimy. Stanowczo mam dość tego miejsca. Mam stanowczo dość tego miejsca. Zgubiłem się. Nie, dobra, nie zgubiłem się. <clears throat> Wszyscy są na swoich miejscach. Jaren.
Mów, przybyszu.
Ciągle pracuję.
Na bogów, jeśli istnieją, weź się...
Bez obaw, Jarek.
Mów,
Ej! O co chodzi? Co spieprzyłem? What the fuck? Co się stało? Gdzie jest mój topór? Tutaj. Potwory, potwory. Potwory. Fuck.
Ominąłem którąś grupkę potworów. Dobra, lecimy. Wybaczcie to. Tak, te wybiłem, bo się nie pokazują. Nie wybiłem chyba utopców. No. Nie pokazało mi ich, chyba coś się skrzaniło. Wtedy i ja je olałem po prostu. Mój mały błąd. Mój duży błąd w sumie. Bo Echinopsy pokonałem, Blazurgery pokonałem, nie pokonałem tych utopców. No właśnie, one są tutaj już. Tak, to są te utopce. Dobra. Nice. Tylko 3. Dobra. Tym razem już na pewno się udało. Sorki za faila. Wracamy na miejsce. Znaczy wracamy do Drwali. <laughs> Znowu bieganie w tej weftę. Biedny Geralt. <laughs> Bardzo biedny Geralt. Biega po tych bagnach w tej weftę. Tęskni za cywilizacją, domem, rodziną, której nie ma. Nieważne.
Mów, przybyszu.
Oczyściłem drogę do przystani. Teraz możecie bezpiecznie zaopatrzyć się w zapasy.
Znakomicie. Na ciebie zawsze można liczyć. A co z ryboludźmi?
Wodianoi przyjęli topór jako gest dobrej woli. Na dowód pozostawili amulet. Powinien zapewnić wam nietykalność z ich strony.
Zasłużyłeś na zapłatę, Wiedźminie.
Ano. <clears throat> Ile dostałem? 400.
Posłuchaj, doszły mnie wieści, że moje dzieciaki w Wyzimie pochorowały się. Chciałem do nich wrócić, co znaczy, że nie zarobię wystarczająco dużo, żebyśmy przetrwali zimę. Muszę sprzedać kilka starych klamotów. Jesteś zainteresowany?
A co tam masz?
Nic specjalnego. Kawałek czerwonej rudy, flaszkę alkoholu i srebrny pierścień po ojcu.
Uuu.
Dorzucę jeszcze receptę na niezawodne lekarstwo na kaca. A za to wszystko chcę 200 orenów.
O! Nice. Bierzemy.
No to dobiliśmy interesu. Wreszcie mogę wrócić do miasta.
Pozdrów dzieciaki.
A pewnie, że pozdrowie. Bywaj!
Bądź zdrów.
Okej. Mamy czerwony meteoryt, co oznacza, że możemy wykuć miecz. Nice. Dobra. Wracamy czym prędzej do Wyzimy. Jeszcze tylko w tym odcinku skoczę, by zobaczyć, czy nie mam jakichś tych... Ten. <clears throat> Czy nie zostawiły coś? Czy Wodianoi coś nie zostawili dla mnie? I ogólnie chcę też to lekarstwo sobie zobaczyć. Srebrny pierścień. To sprzedam, to będę miał miecz. Oho, ale coś było o lekarstwie na kaca. I tego nie ma. Wait. Recepty. Nie, mam to. Okej. Dobra, cudownie. Mamy już dosyć sporo recept, co mnie cieszy. <laughs> Niektóre eliksiry są bardzo przydatne. Zwłaszcza ten na kaca. <laughs> Nie, ale jest parę misji, w których Geralt musi się opić i potem się przydaje ten eliksir. Nie trzeba szukać ogniska i w ogóle tylko się pije to i już. Dobra, zobaczmy sobie ołtarzyk. I mamy płatki ziemniaki. Super zamiana. Okej. Tutaj nic się nie dowiem. W ogóle, czy mi coś dodało o misji o Berengarze? Dobra. <clears throat> Nic nie wiem. Więcej, tak więc, no cóż. W tym miejscu zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. I zapraszam do kolejnych odcinków, w którym to wreszcie nie będziemy zwiedzać tych bagien, tylko wrócimy sobie do Wyzimy i zajmiemy się naszymi sprawami w Wyzimie. No, do zobaczenia, cześć!